Witajcie! W tym odcinku opowiem Wam o tym, co aktualnie słychać u Harry'ego i Meghan, a pretekstem do tego będą dwa artykuły na ich temat, które kilka dni temu ukazały się w przestrzeni publicznej. Pierwszy z nich został opublikowany na łamach amerykańskiego czasopisma The Hollywood Reporter, a jego negatywny wydźwięk okazał się dla słynnej pary wielkim ciosem wymierzonym wprost w ich biznes, który niestrudzenie starają się rozwijać od dwa tysiące dwudziestego roku. Co takiego znalazło się w artykule? Już sam tytuł nie wróży dla pary niczego dobrego, a brzmi: Dlaczego Hollywood rezygnuje z Meghan i Harry'ego? Odpowiedź pojawia się już na samym początku. Otóż para zdążyła wyrobić sobie w środowisku opinię osób trudnych, kapryśnych i konfliktowych, ponieważ mało kto chce z nimi pracować. Zatrudniani przez nich współpracownicy nie zagrzewają długo miejsca na swoich stanowiskach i pospiesznie odchodzą na własne życzenie. Zaczęło się już w dwa tysiące dwudziestym roku od odejścia agentki pary, następnie stracili szefową P R-u, a także główną doradczynię strategiczną pełniącą także obowiązki prywatnej sekretarki. Po zaledwie kilku miesiącach z pracy odeszła także ich rzeczniczka prasowa i wreszcie Josh Kettler, szef sztabu Sussexów, który w sierpniu tego roku porzucił intratną, jak mogłoby się wydawać, posadę po trzech miesiącach współpracy. Byli pracownicy Meghan i Harry'ego wymyślili nawet dla siebie nazwę. Określają się mianem Klubu Ocalałych Sussex. Oprócz osób, które wymieniłam, członkami tego osobliwego klubu są także była szefowa fundacji Archewell oraz jej dyrektor operacyjny, a także była szefowa do spraw marketingu. I to nie koniec tej listy. Wymieniłam jedynie najbardziej eksponowanych pracowników. Hollywood Reporter postanowił ustalić przyczyny takiego stanu rzeczy, a wnioski nie są przyjemne dla Meghan Markle. Wina ma leżeć po jej stronie i jest to wyraźnie podkreślone. Harry to miły, sympatyczny chłopak. Problemy powoduje Meghan, którą nazwano trudną księżną. Ma ona być osobą pozbawioną wrażliwości, poniżającą ludzi i nie słuchającą niczyich rad, mimo że podejmowanie decyzji nie jest jej mocną stroną. Anonimowe źródło nazywa ją bezwzględnie nieustępliwą, maszerującą niczym dyktator na wysokich obcasach, wściekającą się i wydającą rozkazy. Jej zachowanie ma doprowadzać do łez dorosłych mężczyzn. Może to wydawać się szokujące, chociaż na pewno nie zaskakujące, ponieważ podobne oskarżenia pojawiły się już w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy Meghan jeszcze jako pracujący członek rodziny królewskiej miała znęcać się psychicznie nad dwoma pracownikami dworu. W tej sprawie pałac Buckingham wszczął nawet prywatne śledztwo, którego wyniki pozostają jednak tajne.
Para mogła mieć nadzieję, że artykuł potwierdzający trudny charakter Meghan pozostanie niezauważony, jednak nic z tych rzeczy. Publikacja odbiła się szerokim echem na całym świecie, ale została także zauważona w tak zwanej branży, do której Meghan od kilku lat aspiruje. Był to sygnał dla potencjalnych współpracowników czy agentów, że ta para sprawia kłopoty, fatalnie odnajduje się w biznesie, zniechęca swoich pracowników, a w efekcie nie wzbudza zaufania. Temat wzbudził tak wielkie emocje, że swoje trzy grosze postanowił dorzucić jeszcze nieprzychylny Sussexom brytyjski Daily Mail, który w swojej publikacji poszerza jeszcze tę narrację, ze szczegółami opisując, w jaki sposób środowisko hollywoodzkie nabrało prawdziwej niechęci do Meghan. Daily Mail zwraca uwagę na nieobecność Harry'ego i Meghan podczas przyjęcia zorganizowanego tuż po wręczeniu nagród Emmy. Wydarzenie miało miejsce szesnastego września i zgromadziło najważniejsze osobistości z branży, przedstawicieli wytwórni filmowych oraz znanych aktorów. Imprezę zorganizowała jedna z największych hollywoodzkich agencji talentów na czele z jej szefem Arim Emanuelem. Ten milioner reprezentuje największe hollywoodzkie gwiazdy, a od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jego klientką jest także Meghan Markle. Jest zatem prawie pewne, że namawiał ją do wzięcia udziału w przyjęciu. Byłaby to niepowtarzalna okazja do zdobywania kontaktów i umacniania swojej pozycji w branży, zwłaszcza że od momentu głośnego dokumentu wyprodukowanego dla Netflixa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie mieliśmy okazji oglądać jej na szklanym ekranie. Niepochlebny artykuł oskarżający księżną o mobbing był prawdopodobną przyczyną jej nieobecności, co z pewnością nie spotkało się z entuzjazmem jej gwiazdorskiego agenta. Prawdopodobnie jest sfrustrowany brakiem inicjatywy ze strony Meghan. Nie ma raczej wątpliwości, że w duecie Harry-Meghan to ona jest stroną bardziej medialną i lepiej odnajdującą się w realiach show biznesu. Lubi kontakt z kamerą i wypada przed nią bardzo naturalnie i pewnie. Ich jedyny wspólny projekt, w którym sprzedali parę gorzkich informacji na temat rodziny Harry'ego, był dużym sukcesem, jednak od tamtej pory para nie stworzyła niczego interesującego. Meghan przygotowywała wprawdzie animowany program dla dzieci na platformę Netflix, jednak skończyło się tylko na planach. Z kolei produkcja Harry'ego o igrzyskach Invictus Game okazała się spektakularną klapą, po którą widzowie Netflixa sięgali niezwykle rzadko. Te niepowodzenia z pewnością wystawiają cierpliwość jej gwiazdorskiego agenta na próbę. Tym bardziej, że odrzucają oni propozycje udziału w branżowych imprezach, które mogłyby pomóc im odbudowywać swoją pozycję na rynku. Jeżeli Ari Emanuel mimo wszystko nadal wierzy w potencjał książęcej pary, to artykuł o trudnej księżnej z pewnością nie napełnił go optymizmem, zwłaszcza że na horyzoncie malował się kolejny projekt autorstwa Meghan, który tym razem miał okazać się sukcesem. Mowa tutaj o kulinarnym show przedstawiającym Meghan jako entuzjastkę gotowania, ogrodnictwa i przyjaźni.
Program miałby uzupełniać nową, skupioną wokół gastronomii markę księżnej, w ramach której produkowano by także słynne dżemy od Meghan za dwieście funtów. A tak na marginesie, dżemy to kolejny dość dziwny projekt Meghan i Harry'ego. Usłyszeliśmy o nich w kwietniu tego roku, ale wydaje się, że może skończyć się tylko na hucznej promocji, w ramach której znani przyjaciele Meghan, tacy jak Kris Jenner czy Ellen DeGeneres, otrzymali darmowy słoiczek słodkiego specjału. Od tamtej pory minęły już kilka miesięcy, a produkt nadal nie pojawił się w sprzedaży. Czy tak samo będzie z kulinarnym show? Ciepły i rodzinny program przedstawiający Meghan jako troskliwą i celebrującą zdrowe i smaczne gotowanie żonę i mamę, jednak gryzie się z najświeższymi doniesieniami o jej trudnym charakterze. Z pewnością określenia takie jak trudna księżna czy dyktator w szpilkach są w tym kontekście sporym ciosem dla niej. Artykuł celuje wprost w wizerunek wesołej i serdecznej dziewczyny z sąsiedztwa, a także w projekt, który miał być nowym otwarciem. W końcu program kulinarny zbliżyłby ją do widowni zainteresowanej jej pasją, a nie tylko zwierzeniami na temat rodziny królewskiej. Tak czy inaczej program prawdopodobnie powstanie, tym bardziej, że zatrudniono już reżysera, który jest prawdziwym profesjonalistą. Michael Steed, bo o nim mowa, przed laty współpracował ze słynnym amerykańskim szefem kuchni i podróżnikiem kulinarnym Anthonym Bourdainem. Szczegóły produkcji nie są jednak znane, ponieważ jak tłumaczy Daily Mail, Meghan jest osobą lubiącą trzymać wszystko w sekrecie do samego końca. W ten sposób buduje napięcie i podsyca zainteresowanie swoim projektem. Metody pracy Harry'ego i Meghan są podobno dość niekonwencjonalne. Spotkania biznesowe odbywają się często w ich domu, ponieważ nie posiadają biura, a oni sami występują wtedy na boso. Właściwie nie jest to duże zaskoczenie. Wiemy od jakiegoś czasu, że Meghan lubi niezobowiązujący nastrój podczas spotkań. Sama przyznała, że dość dziwnie czuła się podczas pierwszego spotkania z Williamem i Kate, ponieważ miała na sobie podarte dżinsy i była na boso. Oni tymczasem zaprezentowali się w bardzo eleganckiej garderobie. Daily Mail na koniec zastanawia się nad pozycją Harry'ego i Meghan w gwiazdorskim środowisku Hollywood i zauważa, że ich nieudane inicjatywy biznesowe, nieprzemyślane kroki względem rodziny królewskiej oraz wizerunek opresyjnych i trudnych oddala od nich znanych przyjaciół, na których do niedawna mogli liczyć. Oddalili się od nich między innymi Clooneyowie. Przed laty George i Amal brylowali na królewskim ślubie Meghan i Harry'ego. Kilka miesięcy później gościli Sussexów w swojej rezydencji nad jeziorem Como, a Amal Clooney bawiła się na słynnym nowojorskim baby shower księżnej, a po zakończeniu imprezy bezpiecznie dostarczyła ją z powrotem do Londynu swoim prywatnym odrzutowcem. Ostatnio jednak kontakt wyraźnie osłabł, a Clooneyowie nie zapraszają już Sussexów na organizowane przez siebie imprezy i uroczystości.
Książęca para nie kumpluje się już także z Oprah Winfrey, która jest ich sąsiadką, a także autorką głośnego wywiadu, w którym para oskarżała rodzinę królewską o rasistowskie zachowania. Jest także małżeństwo Obama, niegdyś przyjaciele Harry'ego, dziś z przyjaźni chyba niewiele zostało. Książę i jego żona nie otrzymali nawet zaproszenia na huczną, wypełnioną gwiazdami imprezę z okazji sześćdziesiątych urodzin Baracka latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A więc tak, Harry i Meghan widziani są oczami dwóch wielkich tytułów, Hollywood Reporter i Daily Mail. A jak widzicie ich sytuację wy? Czy tabloidy jak zwykle przesadzają? To już koniec na dziś. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać, czy trzymacie kciuki za kolejne projekty Meghan i Harry'ego. A tymczasem pozdrawiam i do usłyszenia.